Szkoła podstawowa. Tak dużo wiedzy. Spotkałem się z takim określeniem, że w szkole podstawowej nauczanie odpowiada na szereg pytań, których dziecko nawet nie zdążyło zadać. Dużo wiedzy, którą trzeba przyswoić, trzeba się podporządkować różnym programom, oczekiwaniom, standardom. Gdzie w tym miejsce na dziecko? Na to właśnie oto dziecko.
Mhm. Wszystko robimy dla dziecka, a gdzieś ono po drodze w tych papierach, programach i projektach ginie. Czy my rzeczywiście w Lokomotywie od początku wiedzieliśmy, że dziecko jest w ogóle w centrum, w centrum wszystkiego i y, jesteśmy placówką niepubliczną, pod, oczywiście podlegamy pod, y, i pod nadzór y, kuratorium i musimy realizować podstawę programową, ale też wiedzieliśmy, że y, mamy jednak dużą wolność i swobodę w tym, w jaki sposób będziemy realizować y, i podstawę programową, i program wychowawczy. Niemniej od początku stawialiśmy sobie za cel, że i wychowanie, i dydaktyka idą na tych samych torach, że edukacja nie może w żaden sposób na dalszy plan zrzucić wychowanie, tylko to są dwa tory, na których jedzie lokomotywa. W ogóle taki główny, taki globalny cel, który sobie posta- postawiliśmy, to jest nauczyć dziecko myśleć, kochać i pracować. Myśleć, dlatego że ono musi rozwijać swój intelekt, swoje myślenie, rozumowanie w taki sposób, żeby po prostu poszukiwało prawdy, żeby było krytyczne, żeby nie zadowalało się jakimiś oczywistościami, żeby miało przestrzeń na zadawanie pytań nauczycielom, sobie, rówieśnikom, żeby nie bało się zadawać pytań, żeby nie bało się błądzić również, bo na tej drodze poszukiwania prawdy te wszystkie etapy muszą się po prostu odbyć. Kochać, dlatego że no, zostaliśmy stworzeni do miłości i miłość jest celem naszego życia i jeśli e, i my, rodzice i nauczyciele, od początku postawimy sobie e, przed sobą ten piękny cel, ten taki dalekosiężny sens, e, którym jest właśnie dążenie do miłości, do rozwijania w sobie miłości, stawania się miłością, to też można wokół tego zbudować program wychowawczy. I naszym celem było, żeby przede wszystkim dziecko czuło się zauważone w Lokomotywie, żeby wiedziało, że jest ważne, że je kochamy, ale też od niego wymagamy, bo miłość to jest i afirmacja, i też wymagania, prawa i obowiązki. Żeby czuło, że ma przestrzeń na to, żeby rozwijać swoje serce, że to serce jest ważne też i, i, i jego empatia, i służba, pomaganie innym, Zadbanie o swoje emocje, o uczucia, rozwijanie wolności w swojej, swojej własnej. Też my jesteśmy placówką, która gdzieś te wartości duchowe również stara się rozwijać w dzieciach, dlatego że jesteśmy integralni, jesteśmy całością w sferze emocjonalnej, fizycznej, psychicznej, duchowej, intelektualnej. I trzecia rzecz, nauczyć dziecko pracować, bo nawet możemy mieć piękne ideały, piękne wartości, mieć szlachetne serca, ale jeśli nie mamy silnego charakteru, nie mamy, ja to nazywam, takich mięśni, żeby podołać trudom naszego życia, żeby e, wziąć życie po prostu byka za rogi, żeby nauczyć się być wytrwałym, pracowitym, no, konsekwentnym, stanowczym również w pewnych rzeczach, to ani program piękny edukacyjny, ani e, nawet nasze dobre, szlachetne serce bez silnego charakteru po prostu będą, e, po prostu będą bezużyteczne.
Tak sobie myślę, że to mogłyby być takie bardzo użyteczne, wytyczne zasady dla wychowania właśnie dziecka w wieku szkoły podstawowej, gdzie, gdzie nie zawsze szkoła jest w stanie podołać takim tym właśnie wyzwaniom, które, które tutaj przedstawiłaś, więc rodzic też musi mieć jakiś jasny obraz. A więc powtórzmy.
Myśleć, kochać i pracować.
Myśleć, myśleć, kochać i pracować. Zacznijmy od myślenia. Gdzie dziecko i jak może się dziecko uczyć myśleć i myśleć krytycznie? Taki obraz dziecka, które, które w zasadzie podlega bodźcom nieustannym. Na myślenie nie ma czasu. Nie ma też z kim porozmawiać i żeby to, żeby to myślenie wzbudzić. Co rodzic może zrobić, żeby, żeby jego dziecko e, z, mogło być jakby pobudzone do myślenia, tak jak tutaj powiedziałeś, krytycznego i takiego samodzielnego? Skąd to wziąć?
Znaczy rodzic, no to co sobie cały czas będę wracała do tego bycia, towarzyszenia dziecku, do rozmawiania z dzieckiem, bo tylko w rozmowie jesteśmy w stanie zobaczyć, jak to nasze dziecko procesuje, jak ono myśli, jak ono wyraża swoje, e, s, s, no swoje myśli, swoje uczucia, jak je nazywa. Więc jakby to jest bardzo ważne, żeby towarzyszyć dziecku w rozmowie, stworzyć w domu przestrzeń do tej rozmowy, e, dać dziecku się wygadać, e, nie być rodzicem krytykującym, który No, wykorzystuje wiedzę, którą otrzymuje od dziecka po to, żeby znowu jakiś plan zrealizować, tak? Albo żeby, no okej, no to teraz ja tutaj pokażę tobie, gdzie popełniłeś błędy i dam ci wskazówki, jak zrobić, żeby było dobrze. Czyli ta umiejętność słuchania, tak? No, od niej bierze się tak naprawdę potem no, cały taki proces myślowy. A w szkole, my jesteśmy szkołą, która bardzo mocno postawiła właśnie na myślenie krytyczne. Jako pierwsza w, w Polsce otrzymaliśmy nawet taki certyfikat międzynarodowy szkoły T O C. T O C to są takie narzędzia przejęte z biznesu do edukacji, które mają właśnie na celu nauczenie dziecka myślenia krytycznego, myślenia twórczego, strategicznego.
Podejdźmy praktycznie. Dziecko przychodzi z, z jakimś problemem, pokłóciło się z koleżanką. Czy możemy mu pomóc to przemyśleć?
Tak, tak, zdecydowanie. Dobrze jest nastawić dwoje uszu. Najpierw dać dziecku się wygadać. Natomiast my w szkole też bardzo pracujemy nad tym, żeby dziecko przyglądało się tak krytycznie nie tylko sobie, ale w ogóle całej sytuacji. Prowadzimy mediacje rówieśnicze, przygotowujemy odpowiednimi narzędziami dzieci, żeby też były same liderami media- mediacji. Mają nauczyć się przede wszystkim mówić z pozycji ja. Co ja doświadczyłem, czego, co poczułem w danej sytuacji, jak ja widziałam daną przez swój pryzmat swojego życia, swojej sytuacji tutaj ten konflikt. Następnie kolega wypowiada się, jak on to widział, co czuł, co przeżył, bez oskarżania się nawzajem. I czasami już to, to spojrzenie, ta, ta, ten moment, w którym dzieci usłyszą siebie, swoje intencje, swoje motywacje, swoje uczucia, ból, cierpienie, które być może doświadczyły, to już rozmiękcza ich serca i skłania do, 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 do raz, że refleksji, dwa, do wyciągnięcia dłoni, przebaczenia sobie i rozpoczęcia no, dalszej zabawy, tak, bycia ze sobą. Więc pilnujemy jakby i siebie, i, i dzieci, żeby wyrażały przede wszystkim siebie, swoje uczucia, nazywały je bez oskarżania innych osób. I my w domu możemy jak najbardziej te same zasady, metody mediacji prowadzić, żeby dzieci opowiedziały, co się wydarzyło, jak się czuły w danej sytuacji, co zrobiły. Jest no, mnóstwo pytań, które my możemy zadawać dzieciom po przyjściu ze szkoły czy z przedszkola, tak? Nie co słychać, tylko właśnie co czułeś, konkretnymi pytaniami, tak? Zachęcaj, zachęcającymi dziecko do, Do, do rozmowy, do podzielenia się swoim światem przeżyć, bo myślę, że przede wszystkim dziecko najpierw nam powie, co czuło, co przeżywało, a dopiero potem będzie racjonalizowało e, i mogło gdzieś tam sobie ponazywać te rzeczy po imieniu, jak one wpływały na niego, jak na klasę, jak na kolegę, jak on się w tym wszystkim czuł i co ewentualnie mógłby zrobić w przyszłości, żeby e, czy poprawić swoje zachowanie, być może jak tak proaktywnie wpłynąć na na swoje otoczenie, w którym momencie być może będzie musiał zadbać o swoje granice i postawić granice, w którym momencie być może to ono przekraczy granice, więc uwrażliwić dziecko na to, że no w tym momencie zobacz, ty, ty jednak z, przekroczyłeś granicę swojego kolegi i on miał prawo zareagować tak czy nie inaczej. Czyli rozmowa, rozmowa, rozmowa.
Yy, kochać. Jak, jak nauczyć kochać? To takie piękne słowa, ale przecież takie trudne.
Takie wielkie, takie słowo, mhm. słowo wielkie. Miłość bierze się ode mnie, od mojego serca, od tego, co nasze dziecko czuje w kontakcie ze mną, tak? Jeśli ono czuje się przyjęte, akceptowane, bezwarunkowo, i to naprawdę bezwarunkowo, bez stawiania wymagań tej miłości, nawet jeśli dziecko coś przeskrobie, nawet jeśli zachowa się naprawdę źle i fatalnie, ale wie, że cokolwiek złego zrobi, to nie spotka się z zabraniem naszych uczuć, naszej emocji. Tak? My musimy jako dorośli pracować nad tym, żeby dzieci czuły się zawsze kochane. My ocenimy sytuację, my dokonamy analizy tej sytuacji, będziemy wyciągać wnioski, być może dziecko będzie musiało ponieść konsekwencje również swoich negatywnych zachowań, ale jeśli temu będzie towarzyszyła nasza przyjaźń, akceptację i, i, i nieodebranie tego uczucia, którego dziecko po prostu no, czuje, widzi, to naprawdę jesteśmy w stanie przeprowadzić nasze dziecko przez wszystkie burze, konflikty, trudności i rozwijać w nim człowieka dorosłego, dojrzałego. Bo tam, gdzie jest lęk, tam, gdzie jest strach, tam, gdzie dziecko boi się e, nawet pokazać tą mroczniejszą stronę siebie i swoje upadki, swoje błędy, tam nigdy nie będzie dojrzałego wzrostu, ponieważ ono będzie albo starało się dobrze zachowywać z obawy przed karą, przed konsekwencją i nauczy się po prostu kłamać albo zatajać swoje złe zachowania. Albo jeśli my też nieodpowiednio zareagujemy, to znaczy, no ty miałeś rację, a i dobrze, że tam walnąłeś kolegę, należało mu się. Czyli on też zobaczy, że no za tym no, nie kryje się żadna wielka wartość. Też nauczy się być osobą krnąbrną, agresywną. To się w, w jakiejś przyszłości odbije również przeciwko no, nam też, rodzicom, ale przede wszystkim przeciwko dziecku.
No i chyba najtrudniejsze, nauczyć pracować.
Nie wiem, chyba to bym powiedziała najłatwiejsze, wbrew pozorom, ale pod warunkiem, że rzeczywiście zaczniemy w odpowiednim momencie, czyli te okresy sensytywne, jeżeli wykorzystamy dobrze, jeżeli dziecko, które rozpoczyna gdzieś tam już chodzić, świadomie operować tą, tą motoryką małą, jeśli nie będziemy jego wyręczać, jeśli pozwolimy mu być samodzielnym, ubierać się, obierać ziemniaki, wypakowywać zmywarkę, sprzątać, dawać mu pewne zadania, obowiązki, to nauczymy je po prostu w sposób bardzo spontaniczny, naturalny, autentyczny pracować. My na przykład z mężem każdej naszej córce wprowadziliśmy, odkąd no, były świadome, za co odpowiadają, taką listę zadań, która, którą one sobie później same tam wypełniały, odhaczały, od umycia zębów, po przeczytanie dziesięć minut książki, złożenie łóżka, umycie, no nie wiem, zabawek, czy tam załadowanie zmywarki. Takie rzeczy, które one robiły z dużą frajdą, tak? No bo one miały przyjemność, ale ponieważ była pewna systematyczność, była pewna regularność w wykonywaniu tych zadań, one też gdzieś tam sobie ten nawyk no, przyswoiły, to właściwie teraz nie ma problemu, żeby one dobrze zarządzały swoją sobą w czasie. Ja właściwie nigdy nie musiałam pytać się o to, czy dzieci mają zrobione lekcje, tak? Bo one gdzieś tam miały od małego ten nawyk dbania o swoje obowiązki, tak? Wiedziały, że to jest ich zadanie, ich cel i ani mama, ani tata no nie będą ich w, tych, w tym wyręczać i w ten sposób też uczyliśmy je odpowiedzialności, brania y, odpowiedzialności za swoje życie. Ja nawet no, przyznam się, że no, nigdy Librusa nie sprawdzałam swoich y, dzieci, bo one też wiedziały, że nie potrzebują mieć mojej kontroli, żeby podejmować no, takie dobre i świadome decyzje, bo to jest ich życie. Tak? One od początku wiedziały, że wszystko, co robią, to jest, pisze się na ich konto, na ich kartę. Ja jestem po to, żeby pomóc. Jeśli masz problem, jeśli czegoś nie wiesz i czy potrzebujesz wsparcia, mów. Jestem tutaj, żeby tobie pomóc, usłużyć, ale jeśli nie zawołasz, no to znaczy, że sama wiesz, co robić.
Mhm. Czy stopnie, które otrzymuje dziecko w takiej typowej szkole, są Twoim zdaniem adekwatnym miernikiem jego zdolności i możliwości? Czy w szkole najważniejsze są stopnie?
To jest bardzo mm, trudne pytanie i takie, na które ja jeszcze nie mam takiej stuprocentowej odpowiedzi. Natomiast mogę tylko powiedzieć, że w Lokomotywie e, przede wszystkim oceniamy kształtująco. Każda szkoła jest zobowiązana, żeby oceniać dziecko kształtująco. Natomiast my to wprowadziliśmy, czyli oceniać, w jaki...
Co to znaczy?
Dziecko musi wiedzieć, e, jak na danym etapie, jak pozyskało wiedzę, na jakim etapie, co już potrafi, czego nie potrafi i musi nauczyć się samo oceniać swój proces zdobywania wiedzy.
Więc po każdej lekcji otrzymują taką, taką, no, taką kartkę od nauczyciela, takie na co bez, na co będziemy zwracać uwagę. Dzieci je wypełniają, zakreślają stopień opanowania danego materiału, stopień trudności, w jakim go opanowały, po to, żeby umiały też dokonywać takiej autoanalizy, autooceny. To jest, to jest, to jest podstawa, w ogóle ta motywacja wewnętrzna do nauki, samoświadomość tego, na jakim etapie jestem nauczania, bo trudno jest porównać wszystkie dzieci, trudno jest dzieci, które mają bardzo różny potencjał, oceniać sprawiedliwie. My wprowadziliśmy w ogóle jedną klasę bez ocen w Lokomotywie, jakby pilotujemy tą klasę, jesteśmy w ścisłej współpracy z rodzicami po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób też to ocenianie bez ocen, tak, wpływa motywująco na dzieci, na jakim, w jaki sposób rzeczywiście one przyjmują odpowiedzialność za swoje życie, więc no, mogłabym już coś więcej powiedzieć za jakiś czas, ale wydaje się, że owoce tego będą jednak dobre, z tego względu, że dziecko, które ma, budujemy w nim to, to poczucie odpowiedzialności za siebie, czyli tej motywacji wewnętrznej, ono jest bardziej chętne do podejmowania wysiłku i trudu i w momencie, kiedy nie czuje, że nie wiem, no poziom wiedzy, który zdobyło, jest przez nas oceniany na mierny, tak, dostateczny, tylko po prostu no, na takim poziomie on zdobył tą wiedzę. Może więcej, ale być może nie może. Akceptuje jakby ten stan, to też zależy od pewnie ambicji dziecka, ale naszą rolą rodziców i nauczycieli jest dostrzeżenie, czy tam się za tym kryje lenistwo dziecka, czy po prostu no, ograniczone możliwości, ograniczony potencjał. Jeśli jest lenistwo, no to pracujemy nad charakterem dziecka. Jeśli jest ograniczony potencjał, no to staramy się, żeby dziecko zaakceptowało, tak, że no więcej nie przeskoczy. Może jest świetnym sportowcem, ale niekoniecznie matematykiem. Może będzie wspaniałym muzykiem, ale niekoniecznie może przyrodnikiem, tak? Więc jakby odkryć potencjał dziecka, talent dziecka i, i, i jakby pracować na mocnych stronach.